Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie i mam też dla Państwa i za pośrednictwem, za pośrednictwem Państwa bardzo dobrą wiadomość dla dzieci i rodziców. Dzisiaj wpłynie do Sejmu, do tak zwanej laski marszałkowskiej, projekt ustawy zmieniającej ustawę o systemie oświaty. Projekt ustawy będzie dotyczył tego, o czym, czego domagali się rodzice, a więc wolności wyboru co do edukacji własnych dzieci. Mam przed Państwem tutaj projekt tej ustawy. Ta ustawa dzisiaj, jak powiedziałam, wpłynie do laski marszałkowskiej. Mam przyjemność reprezentować posłów wnioskodawców w sprawie tej kwestii i najważniejszą sprawą w tej ustawie jest powrót do zapisu, że obowiązek szkolny będzie istniał od siódmego roku życia. Powrót do obowiązku szkolnego dla dzieci od siódmego roku życia. Chcę powiedzieć jasno, że z wielką radością przyjęliśmy zapowiedzi pani premier dotyczące edukacji i z wielką radością zapowiedzieliśmy, że będziemy dotrzymywać zobowiązań, które daliśmy Polaków, daliśmy Polakom. I jednym takim z ważniejszych zobowiązań to jest odwrócenie szkodliwej pseudoreformy, pseudoreformy przymusowego wcielania sześcioletnich dzieci do szkół. Proszę Państwa, ten wniosek jest wnioskiem poselskim formalnie, ale tak w istocie to jest wnioskiem obywatelskim. Jest odpowiedzią na zapotrzebowanie, na y, postulowanie przez Polaków, przez rodziców, przez obywateli, pochylenie się, postulowanie pochylenia się nad problemem dzieci sześcioletnich, które przez poprzedni rząd zostały przymusowo wcielane do nieprzygotowanych szkół. Mamy ten projekt przygotowany. On zawiera kilka kwestii, między innymi to, że y, dziecko między trzecim a piątym roku życia będzie miało prawo do korzystania z wychowania przedszkolnego. Powracamy do zerówek, czyli obowiązkowej edukacji przedszkolnej w wieku sześciu lat. Oczywiście chcę powiedzieć jasno, że dzieci sześcioletnie będą się uczyć. Będą się uczyć w zerówkach, bowiem zmieniamy podstawę programową. Wracamy do tego, co było za tych czasów, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, kiedy ministrem był profesor Legutko i dzieci w zerówkach będą miały naukę czytania i pisania. Ale też chcę powiedzieć, że dla nas najważniejsza jest wolność. Wolność wyboru. To rodzice domagali się odwrócenia szkodliwej pseudoreformy edukacji, szczególnie w tym momencie, który dotyczy dzieci sześcioletnich, które musiały iść do szkoły.
Ale dzieci sześcioletnie będą mogły iść do szkoły i my pozostawiamy taki zapis, że dziecko sześcioletnie na wniosek rodziców będzie mogło rozpocząć edukację w szkole. I są dwa warunki, to jest dla dzieci urodzonych do pierwszego września, to jest ta edukacja poprzedzona przebywaniem i w przedszkolu, czyli uczęszczaniem do przedszkola, bądź w tym momencie opinią poradni psychologiczno-pedagogicznej. Tutaj jeśli dziecko chodziło do przedszkola, do, czy urodzone dziecko do końca y, sierpnia nie będzie musiało mieć y, opinii poradni psychologiczno-pedagogicznej. Proponujemy, bo wszystko jeszcze jest w konsultacji, żeby dzieci urodzone od pierwszego września do końca grudnia, dzieci sześcioletnie, te dzieci już były zobowiązane, ich rodzice do, zobowiązani do uzyskania opinii poradni psychologiczno-pedagogicznej. Proszę Państwa, to są takie najważniejsze rzeczy, a więc powrót do dawnego wieku obowiązku szkolnego, ale też w tej ustawie zawieramy zmiany i zawarte są zmiany dotyczące nadzoru pedagogicznego i kompetencji kuratora oświaty. Przywracamy, przywracamy weto kuratora oświaty w sprawie likwidacji szkół. Przypomnę, że myśmy bardzo mocno walczyli w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy była ta sławetna, ale niestety nie z dobrej strony wprowadzana zmiana, zarówno jeśli chodzi o sześciolatki, jak i zmiany w organie nadzoru i w kompetencjach kuratora, i wtedy zlikwidowano weto kuratora w sprawie likwidacji szkół. Dzisiaj organ prowadzący, jeśli będzie chciał zlikwidować szkołę, będzie musiał uzyskać pozytywną opinię, czyli zgodę kuratora. Zwiększamy kompetencje kuratora, bo skoro będzie tutaj zgoda kuratora konieczna i wymagana na likwidację szkół, będzie też wymagana zgoda kuratora, jeśli, czy opinia pozytywna kuratora, jeśli chodzi o opiniowanie sieci szkół, to będzie, to jest bardzo ważne. Zwiększamy kompetencje kuratora, powiem też, bo to jest też bardzo ważne, to wzmocnienie roli kuratora jest bardzo istotne. Będzie też przywrócenie obowiązku opiniowania przez kuratora oświaty planów publicznych placówek doskonalenia nauczycieli i to, co jest ważne, myślę, powierzenie ministrowi właściwemu do spraw oświaty i wychowania kompetencji powoływania i odwoływania kuratorów i wicekuratorów oświaty. Oczywiście szczegóły, będzie to w formie konkursu, szczegóły tego konkursu będą przygotowywane w odpowiednim rozporządzeniu. Proszę Państwa, Bardzo krótki czas. siedemnastego było expose pani premier, podkreślę, bo, y, mówiła i bardzo mocno i stanowczo zapowiedziała zmiany w edukacji i wsłuchiwanie się w głosy Polaków, bo Prawo i Sprawiedliwość nie tylko słucha, ale i słyszy głosy Polaków. Dla nas bardzo ważna jest wolność rodziców, prawo wyboru i ta ustawa, która dzisiaj wpłynie do Sejmu do procedowania jako projekt poselski, została oczywiście przygotowana we współpracy z ministerstwem, ale przede wszystkim na wniosek Polaków i myślę, że do końca roku będzie przegłosowana i od stycznia będzie zniesiony obowiązek szkolny dla dzieci sześcioletnich. Dziękuję bardzo.
Pani minister, bardzo proszę.
Ja, proszę Państwa, już tylko kilka słów. Rzeczywiście bardzo się cieszymy, że takie tempo i że tak naprawdę do trzydziestego pierwszego będziemy starali się o podpis pana prezydenta, o podpis pod ustawą już obowiązującą. Jest pełna mobilizacja w polskim Sejmie i ona też jest wynikiem nie tylko konsultacji społecznych, to znaczy podpisanymi podpisami pod wnioskami o przywrócenie wolności w podejmowaniu decyzji, ale również w ciągu pierwszych dwóch tygodni pokazana, zaprojektowana i przedstawiona w zarysie związkom zawodowym i wszystkim reprezentatywnym. Rzeczywiście posłowie również dyskutowali w poszczególnych okręgach na temat rozwiązań. Jest powszechna zgoda. Ustawa jest jednocześnie tak zaprojektowana, żeby ograniczyć do minimum nawet podejrzenie o zamieszanie przy tejże ustawie, że dlatego, dlatego że poprzedni rząd zrobił wszystko, żeby nie tylko nie zgodzić się z rodzicami, zrobić po swojemu, ale tak naprawdę wbrew organom prowadzącym i nauczycielom, którzy w tej chwili mają duże kłopoty z prowadzeniem właśnie takich klas. Mamy wystarczającą liczbę miejsc w przedszkolach. Poza tym mamy taką dodatkową możliwość, że dziecko będzie mogło dokończyć edukację, czy dokończyć czas przebywania w pierwszej klasie po to, żeby powtórzyć tę pierwszą klasę. Mamy wyznaczone terminy po to właśnie, żeby dyrektorzy szkół, dyrektorzy przedszkoli mogli się do tego przygotować. I ostatnia taka refleksja. Odwracamy tak naprawdę, proszę Państwa, coś, co było wbrew dziecku. My zmieniamy patrzenie na edukację. Tam najważniejszy jest człowiek, najważniejsze jest dziecko, ale ustawiamy również rodzica i nauczyciela w bardzo partnerskich pozycjach.
I różne zapisy ustawy wskazywały, oprócz tych, które zakazywały edukacji w przedszkolu, na to, że przedszkole w postaci przedszkola dla sześciolatka miało się nigdy już nie odrodzić. I kilka zapisów ustawowych między innymi wspiera organy prowadzące, które w tej chwili muszą wydatkować ogromne pieniądze na to, żeby dostosować się do ustawy. Już nie muszą, gdzie nakazano im tworzyć zespoły przedszkolno-szkolne. Przy obostrzeniach wynikających z zapisów między innymi sanepidu, to rzeczywiście duże logistyczne i finansowe zadanie dla organów prowadzących. My mówimy, że co najmniej trzy lata przyglądamy się temu, przyglądamy się potrzebom po to, żeby dyskutować o edukacji i zmieniać tę edukację.